Shrek jest miłością. Shrek jest życiem. Te słowa wypowiadam w myślach każdego poranka i każdej nocy. Te wyrazy ulatują również z moich ust. Pewnie, szczerze, prawdziwie. Te sześć słów przelatuje przez powietrze niczym czas przez palce. Kartki z kalendarza wyrywane są zupełnie niepostrzeżenie. Niepostrzeżenie w taki sposób, że bardziej pamiętliwy od minionych dób pozostaje każdy stosunek odbyty z Ogrzym Lordem. Niezwykle głęboki, przeraźliwie satysfakcjonujący dla świadomości i podświadomości. Moje półkule mózgu każdego wieczora napełnione zieloną miłością. Moje jelito grube, wypełnione gorącym cebulkowym sosem. Każdy organ mojego organizmu wciąż czuje niedosyt. Dziś jest ostatni dzień roku dwa tysiące dziewiętnastego, trzydziestego pierwszego grudnia, trzysta sześćdziesiąt pięć dni. osiem tysięcy siedemset sześćdziesiąt godzin tak po prostu znika, a pamięć pamięta pamiętliwie. Shreku, mój lordzie, pozostań przy mnie do końca mych dni. Niechaj twoje światło, wydobywające się z krocza, z twojego szrektakularnego, masywnego, wiecznie nienasyconego drąga, lituje się nad moją duszą, chłopięcym odbytem, mym ciasnym anusem. Odwiedzaj moją grotę Nestle codziennie. Proszę. W minionym roku niczego nie żałuję. Zapach kwiatów o poranku upiększanych promieniami wschodzącego słońca zawsze mi o tobie przypomina, Shreku. Dziękuję, że byłeś. Dziękuję, że jesteś. Dziękuję, że nie zwątpiłeś w moją wiarę. Shrek jest miłością. Shrek jest życiem.